Kochani, jedziemy właśnie na Starówkę trochę pospacerować z Massimo. Na termometrze jest -9, więc mam nadzieję, że damy jakoś radę. Ubraliśmy się jak Eskimosi. Ja mam na sobie ciepłą czapkę, szalik, kurtkę zimową, puchową, ciepły sweter, nawet rajstopy pod spodniami i śniegowce. Więc jakoś mam nadzieję, że przeżyjemy tą zimnicę i trochę połazimy, pospacerujemy i odpoczniemy. Kochani, korzystając dzisiaj z pięknej pogody, postanowiłam, że nagram dla Was projekt Denko, trochę w innej aranżacji niż zawsze, gdzie pokazuję tylko torbę z pustymi opakowaniami. Chcę dla Was nagrywać więcej filmików, pomału, pomału jakoś wdrażać się w tą stronę YouTube'ową, YouTube'a. Zobaczymy, jak to będzie. Oczywiście wszystkie sugestie, opinie, krytyka mile widziane. Dawajcie znać w komentarzach, co sądzicie, co myślicie. Może jakieś podpowiedzi, może macie ochotę na jakieś konkretne filmiki, więc piszcie co i jak. No, a ja za chwilę jadę sobie zrobić paznokcie. Mam dzisiaj trochę wolnego czasu, Massimo jest w pracy, mogę to wykorzystać dla siebie. Muszę też załatwić parę spraw, muszę skoczyć na pocztę, muszę podjechać do banku, jak to zawsze u mnie bywa, zrobić zakupy. No i jadę, wykorzystam piękną pogodę, chociaż zimno na zewnątrz. I zobaczymy się później. Pokażę Wam jeszcze, co mam dzisiaj na sobie. Troszkę Was przepraszam za to światło z tyłu, no ale niestety, albo istety, mamy dzisiaj piękną pogodę, świeci słoneczko, więc troszkę mi się tutaj odbija. Mam na sobie mój ulubiony szalik z Reserved, o który też często pytacie. A jak widzicie, można go wywijać na dwie strony, także na takie zimowe dni sprawdza się idealnie. Pod spodem mam szarą sukienkę z Zary, taką z dzianiny, którą widzieliście w outficie na Wigilię.
Do tego szare rajstopy. Założyłam też sobie moje ciepłe emu, które sprawdzają się idealnie, i mój ostatni nowy nabytek, czyli sweter z Zary w takim kolorze nude, z kieszeniami, gruby. No, jest po prostu przecudowny, przeciepły, idealny na zimę. No, zegarek, bransoletka. Tutaj mam jeszcze złoty, pod spodem złoty krzyżyk. Złoty krzyżyk. No i zakładam, tak jak widzicie, tutaj na to futerko, żeby było mi ciepło, taką tu mam mój kożuszek. I do tego będę mieć torbę, już Wam pokazuję. I do tego będę mieć moją torbę Moschino, też w takiej tonacji nude. No i tyle, jadę. Jadę załatwiać to, co mam. Do zobaczenia później. Witajcie kochani w środowy poranek, czyli ostatni dzień w tym roku. Jak widzicie, jestem bez makijażu, dopiero przed chwilą wstałam. A to była moja druga pobudka dzisiaj. <clears throat> Jest godzina 11, bo oczywiście z samego rana mój kotuś dał czadu, a obudziłam się z potwornym bólem głowy, musiałam coś zjeść, napić się czegoś, wziąć procha i znowu położyłam się do łóżka. Także jestem już na nogach, popijam sobie herbatkę, zaraz się będę szykować. Chyba sobie zrobię dzisiaj dzień bez makijażu, bo wieczorem dopiero wychodzimy, a szczerze mówiąc totalnie mi się nie chce. Moje paznokcie na dzisiejszą imprezę wyglądają tak. Czarne ze złotymi elementami, takim złotym brokatem. No i co? Muszę jechać zaraz zrobić sobie wąsik, a brwi i chyba tak jak mówię, odpuszczę sobie dzisiaj cały dzień z chodzeniem w makijażu. Na obiad skoczymy z Massimo chyba na pizzę, bo też nie chce nam się za bardzo dzisiaj nic gotować. Po prostu tak zwany dzień lenia. No i tyle. Potem trochę się zdrzemniemy, bo czeka nas cała noc imprezy i zabawy. A potem nagram Wam, pokażę Wam, co będę mieć na sobie, jak wyglądają przygotowania. I no nie wiem, może nagram Wam coś z imprezy sylwestrowej. No zobaczymy. To do zobaczenia. Czas zacząć przygotowania i dzisiejszy makijaż sponsorują takie oto produkty. Więc zaraz będę się szykować, zrobię sobie makijaż, a potem pokażę Wam, jak wyglądam w całości. Ja już jestem prawie gotowa. Powiem Wam szczerze, że miałam sobie zrobić zupełnie inny makijaż. A myślałam o tym, żeby zrobić smoky eye, ale w końcu zeszło na ten makijaż, który mam właśnie teraz na sobie, czyli bardziej delikatnie, też z tego względu, że jak zaraz zobaczycie, mam dużo czarnych elementów i mówię, no jak już zrobię sobie smoky ciemne, to będę wyglądać jak w żałobie. Także pokazuję Wam teraz, co mam na sobie.
Jak widzicie, mam czarną marynarkę z Zary, którą później oczywiście zdejmę, jak będzie ciepło, a pod spodem mam taką bluzeczkę z cienkiego materiału z kieszonkami na guziczki z H&M-u. Naszyjnik, który widzieliście już w outficie z Wigilii, czyli House of Mima. Do tego mam złote spodnie z cekinów, też z H&M-u. I moje buciki z Casadei. Myślałam zupełnie na początku o innych, ale w końcu mówię nie, no jest trochę zimno, więc założę sobie te moje małe botki. Do tego mam kopertówkę z River Island, zegarek, no i tyle. I zakładam na to jeszcze taki długi płaszczyk, takiego futrzaka z Zary. I jedziemy się bawić. Życzę Wam udanego nowego roku.
Jeszcze trochę do północy, drink jak zagubiony.